Wędrówki na szczycie, spływ flisacki Dunajcem. Przełom Dunajca zachwyca nieprawdopodobnymi urokami. Górujące nad nami skały osiągają nawet trzysta metrów wysokości. Spływ flisacki to bez wątpienia najpopularniejsza atrakcja Pienin. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wybrała ją rekordowa liczba trzystu jedenastu tysięcy turystów. Początki tej tradycji sięgają połowy dziewiętnastego wieku, kiedy ambicjami Józefa Szalaja Szczawnica stawała się uzdrowiskiem z prawdziwego zdarzenia. W przewodniku dla podróżujących do wód szczawnickich z tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku pisał: Goście Szczawnicy odbywają często wycieczki w przyległe okolice w większym lub mniejszym towarzystwie. Z Pienin zwykli powracać Dunajcem na czółnach aż pod samą Szczawnicę. Przy takich wycieczkach mają włościanie okoliczni sposobność wiele korzystać z gości, wynajmując swoje podwódki, wózki, czółna i tym podobne. Wrażenia ze spływu opisywała w tysiąc dziewięćset piętnastym roku Maria Konopnicka. Z lewej i prawej strony dwie ściany skaliste wyciągają się ku nam w cienie długie, mgliste, a Dunajec drga lekko w migotliwe skręty, sunąc, jako wąż w trawie piersiami wygięty.
Idea transportu turystów nie zmieniła się, można powiedzieć, od dziewiętnastego wieku. Przemysław Gabryś, byłem czynnym flisakiem do dwa tysiące osiemnastego roku, a w tej chwili jestem pracownikiem Stowarzyszenia Flisaków. Najpierw trzy lata pływałem jako uczeń, później trzy lata praktykowałem jako czeladnik, no a później zdałem po sześciu latach czynnego pływania egzamin mistrzowski. Mamy dwie początkowe przystanie flisackie, jedna główna przystań w Sromowcach Wyżnych Kątach, a druga przystań tak jakby pomocnicza, ta, w której się znajdujemy w Sromowcach Niżnych u stóp Trzech Koron. Jest to przystań, która głównie obsługuje turystów pieszych, którzy często pragną spływać ten przepiękny przełom Dunajca, który się właśnie tutaj rozpoczyna, a kończy tuż przed Szczawnicą. Spływ jest dostępny praktycznie dla każdego, nawet dla osoby niepełnosprawnej, która potrafi, że tak powiem, siedzieć na ławce. Również małe dzieci, nawet dzieci do jednego roku, które często siedzą albo śpią na rękach rodziców, mogą płynąć. Spływ jest bardzo spokojny i bezpieczny.
Spływ trwa od dwóch do trzech godzin zależnie od wybranej przystani początkowej oraz stanu wody. Gdyby pogoda była bardziej łaskawa, wrócilibyśmy do schroniska rowerem, który można wypożyczyć od Stowarzyszenia Flisaków albo w pobliskim schronisku P T T K Orlica. Bilety kupicie w kasach, które znajdują się na wspomnianych przystaniach flisackich albo przez internet. Przygodę kończymy w Szczawnicy, chociaż można płynąć również do Krościenka. Spływ organizowany jest od pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego października.